O dziewiątej, też w miarę możliwości, bo mam parę minut opóźnienia, ale jestem i zapraszam, bo mm, jesteśmy, czytamy codziennie i to myślę, że codzienne czytanie mm, pomaga e, utrzymywać się w tej mm, energii, w tym, w tej mocy tego słowa, w tej atmosferze tych przesłań. Więc myślę, że takie regularne obcowanie właśnie z Pismem Świętym daje pewnie dużo, tak myślę sobie tylko, nie wiem, dużo więcej niż od czasu do czasu takie, nie? Ale też warto <laughs> oczywiście od czasu do czasu, tak jak kto chce czy może. My się spotykamy codziennie, bo kilka lat temu w swoim życiu odkryłam moc właśnie czytania Pisma Świętego. Często o tym mówię, nie będę się powtarzać. Piszę też w swoich książkach o tym na w w w kropka dorota ozog kropka p l są dostępne, jeśli chcecie mnie bliżej poznać. Ale też w zeszłym roku, w styczniu, poczułam taką wewnętrzną, nie wiem, takie wewnętrzne jak magnes, żeby zacząć właśnie czytać Pismo Święte na YouTubie regularnie, bo ten kanał prowadzę już wcześniej, dłużej i różne treści tutaj zamieszczam, ale po prostu to było tak silne i to było tak silne, że pozwoliło mi przejść nawet pewien opór, który od czasu do czasu się we mnie pojawiał, no bo czasami są jakieś komentarze krytykujące, jakieś różne hejty, róż, no, różnie to bywa. A czasami sobie myślę, Boże, kim ja <laughs> jestem, żebym czytała ludziom publicznie Pismo Święte. Ale to wewnętrzne takie, no mówię jak magnes, taka, taka siła odśrodkowa, która mi to każe robić. <laughs> No właśnie, każe mi to robić, więc robię. Też piszę w swoich książkach, że w pewnym momencie swojego życia podjęłam taką decyzję, że będę robić to, co, co, co czuję, że Pan Bóg ode mnie chce, chociaż to nie jest takie proste to wiedzieć, że to Pan Bóg, tak? <laughs> Ale i piszę o tym szczególnie w książce Kawa z Bogiem, jak to zaczęłam praktykować i pierwszą niesamowitością, która wskutek tego się zadziała, było powstanie właśnie tej książki Kawa z Bogiem. <laughs> Piszę o tym szczegółowo w niej, więc nie będę tutaj zajmować czasu, ale, ale też właśnie chcę o tym wspominać, że, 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 żeby słuchać tego takiego, nie, wewnętrznego jakby kompasu, <laughs> nie? Bo może nas to zaprowadzić do cudów niepojętych, do łask po prostu, do których nie dojdziemy wskutek, nie wiem, jakiegoś racjonalizmu, planowania naszego takiego po ludzku, nie?
Przypowieści Salomona, ciąg dalszy, jeszcze nam parę dni zajmą. Tu patrzę sobie tylko. No, ale już, już ostatnie, i ostatnie dni. Będą to pouczania dzisiaj w formie porównań. Również to są przysłowia Salomona, które zebrali mężowie Ezechiasza, króla judzkiego. Chwałą Bożą jest rzecz ukryć, a chwałą królów rzecz zbadać. Wysokość niebios, głębokość ziemi oraz serca królów są niezbadane. Uwielbiam to. Gdy się oddzieli żużel od srebra, to złotnikowi uda się naczynie. Dzień dobry, jak miło. <laughs> Gdy się usunie bezbożnego sprzed oblicza króla, to jego tron umocni się przez sprawiedliwość. I nie chodzi o to, żeby, myślę sobie tak, że nie chodzi o to teraz, a wspomnę o tym dlatego, że takie popularne teraz się stało takie odcinanie, odci- odetnę się od toksycznych ludzi, odetnę się od tych, co na mnie źle wpływają, odetnę się coś tam, nie? Pewnie, że może tak być, że są jakieś nawet zalecenia psychologa, żeby gdzieś tam troszkę się zdystansować od, nie wiem, kogoś, kto, kto gdzieś tam wpływa w jakiś sposób. Natomiast e, e, myślę sobie, że w tym przesłaniu e, mm, chodzi o to, jak sobie tak przypomnę e, mm, króla Saula, który miał, e, gdy został królem e, <clears throat> przez namaszczenie przez Pana Boga, e, to mm, miał e, pójść na wojnę e, z tymi, e, z tymi ludźmi, którzy czcili bożków, tak, i uprawiali wróżbiarstwo i tak dalej, nie? I miał ich, e, miał ich wszystkich właśnie zgładzić, odciąć się <laughs> jakby. I to nie dlatego, że Bóg chce trwa, krwawych rzezi, e, tak, tylko bardziej pewnie, tak myślę sobie, że chodzi o to w przesłaniu, że, mm, że my mamy jakby być uważni na to, że rzeczy na nas wpływają. Że rzeczy na nas wpływają, że ludzie na nas wpływają. I jeśli e, chcemy na przykład, nie wiem, no, nawrócić się, nie wiem, na, czy na wiarę, czy na wiarę w siebie, czy na pozytywne myślenie nawet, tak, oderwanie się od jakichś toksycznych myśli, to, to właśnie najbardziej chodzi o to, żeby, że, że, mm, żeby pamiętać o tym, że wszystko na nas wpływa, nie? I jeśli zostawimy sobie jakąś e, mm, Nie wiem, chociaż jedną myśl, <laughs> tak, z dawnego życia, tak, z dawnej, z dawnego postrzegania, no to ona może nas znów wciągnąć w to stare życie, nie? Czyli w ten stary sposób myślenia. A to tak, to moja taka refleksja, mogę nie mieć racji. E... <laughs> Dobra, czytam dalej. E, co dalej? Nie chełp się przed królem i nie stawaj na miejscu możnych, gdyż lepiej jest, gdy oni ci powiedzą, posuń się wyżej, niż żeby cię miano poniżyć przed księciem. Oj tak, jejku. Boże, każde zdanie, przy każdym zdaniu wręcz warto by było się zatrzymać. Gdy twoje oczy coś zauważą, nie podawaj tego zaraz do sądu, bo co widzisz na koniec, gdy cię zawstydzi twój bliźni, bo co zrobisz na koniec, jeszcze raz, gdy twoje oczy coś zauważą, nie podawaj tego zaraz do sądu, bo co zrobisz na koniec, gdy cię zawstydzi, zawstydzi twój bliźni? Nie wiem, może tu chodzić o bardziej o to, że nie wszystko zawsze wygląda tak, jak widzimy, <laughs> nie? <laughs> Że warto jest najpierw sprawdzić, zanim się osądzi. Załatw swoją sprawę ze swoim bliźnim, lecz nie wydawaj cudzej tajemnicy, aby cię nie zelżył słuchający i nie przylgnęła do ciebie niesława. Słowo wypowiedziane we właściwym czasie jest jak złote jabłko na srebrnych czaszach. Złotym kolczykiem i klejnotem ze złota jest dla ucha, które, mm, które słucha ten, kto mądrze napomina. Czym jest chłodzący śnieg w czasie żniwa, tym jest go, godny zaufania posłaniec dla tego, kto go posyła. Gdyż pokrzepia duszę swojego Pana. Człowiek, który się chełpi darem, którego nie dał, jest jak chmury i wiatr bez deszczu. Cierpliwością można przekonać sędziego, a łagodny język łamie kości. Znalazłeś miód, jedz tyle, ile trzeba, żebyś się nim nie przejadł i nie zwymiotował. Przypomina mi to, jak Izraelici byli na pustyni i Pan Bóg zesłał im mannę. I oni, um, <laughs> jak to nasza ludzka natura. <laughs> No ale to, czy to jest natura? Natura to by, można by powiedzieć, że w opa- naturę stworzył nam Bóg, a tutaj była e, chyba wbrew naturze, wbrew temu, jaki zamiar miał Pan Bóg dla nas, bo, e, bo e, Bo oni właśnie zbierali, tak? Albo z, nie wiem, czy z chciwości, albo czy z obawy o jutro, nie? A mieli jasne wskazówki. To my mamy też dzisiaj, to te wskazówki są dla nas, nie? Że ani chciwi nie mamy być, <laughs> czyli jeść, <laughs> nie wiem, przejadać się nawet z chciwości. Nie chodzi tylko o jedzenie, czy właśnie gromadzić na zapas. Nie chodzi o gromadzenie mądre jakby, tak? Zarządzanie zasobami, ale o gromadzenie z intencją mm, strachu, że boję się, że jutro nie dostanę tej manny, nie? Na tak zwaną czarną godzinę nawet nieraz zbieramy, nie? <laughs> W, w książce Nieustanna Kawa z Bogiem pisze o takich prawach obfitości, o tym, że właśnie gromadzenie jakichś tam zasobów na czarną godzinę niekoniecznie jest mądrością, bo mądrością jest inwestowanie, pomnażanie, rozmnażanie w takim sensie, tak, że im więcej może mam, to tym więcej mogę dobra zrobić, uczynić, nie wiem, pomóc innym, czy tak. Natomiast jeśli gromadzę, bo się boję, że jutro mm, nie dostanę wsparcia, nie, to ten moment raczej wtedy przychodzi niestety. Nie? Dzieje nam się to, w co wierzymy, czego się boimy też, nie? E, dobra, dalej. Niech twoja noga rzadko staje w domu bliźniego, twoje, twojego bliźniego, abyś mu się nie uprzykrzył, a i on cię nie znienawidził. No, to nie wiem dlaczego. Czy za częsty gość to... <laughs> No, może, może taka przestroga. E, młotem, mieczem i ostrą strzałą jest człowiek, który fałszywie zeznaje przeciwko swojemu bliźniemu. Zaufać przewrotnemu w dniu niedoli to tak, jak mieć zepsuty ząb i chwiejącą się nogę. <laughs> Niezła metafora. Kto sercu strapionemu śpiewa pieśni, jest jak ten, kto zdejmuje ubranie w dzień mroźny, albo jak ocet na ranę. Mhm. No tak, może bardziej chodzi o taką empatię, nie? Dzisiaj mamy sło-, mocne słowo, wtedy pewnie to słowo nie istniało, ale chodzi o, chodzić może o empatię właśnie, o zrozumienie, o, e, mm, o zintegrowanie się z, nie wiem, z cierpiącym, em, a nie na siłę go rozweselanie, chociaż, <laughs> chociaż bywają momenty, że też warto, myślę, rozweselać na siłę. Ale na pewno nie w jakichś tragicznych, trudnych sytuacjach, nie? Tak jak ja na przykład teraz jestem w żałobie i gdyby ktoś chciał mi, nie wiem, puścić kabaret o bzdurach, to sfrustrowałoby mnie to, nie?
No, ale gdy ktoś mi mm, powie, współczuję ci, jest mi przykro, jestem z tobą, mm, to daje mi to większą pociechę niż ten kabaret, nie? Albo gdy, nie wiem, ktoś zacznie, nie wiem, wspominać, nie wiem, jakieś śmieszne momenty z życia osoby, taty w tym przypadku mojego, nie? No. Dobrze, idziemy dalej. Słyszycie te ptaki? Jejku. Jeśli łaknie twój nieprzyjaciel, nakarm go chlebem, a jeśli pragnie, napój go wodą. Bo wtedy węgle rozżarzone zgarniesz na jego głowę, a Pan ci odpłaci. Wiatr północny sprowadza deszcz, a obmowa wywołuje gniew na twarzy. Lepiej jest mieszkać kątem na poddaszu, niż z kobietą swarliwą we wspólnym <laughs> domu. Ja nie wiem, co on miał do tych kobiet, ten Salomon, ale <laughs> cały czas e, już któryś raz o kobietach, ale no to dobrze, to dobrze, bo jednak gdzieś tam no, mamy taką trochę tendencję, nie? Do swarliwości. Jak to mówią, że kobieta potrafi z niczego zrobić sałatkę, <laughs> placka i kłótnię. Jak zimna woda dla ust spragnionych, tak dobra wieść z dalekiej krainy. Sprawiedliwy, który jest chwiejny przed bezbożnym, jest jak zmącone źródło albo skażony zdrój. O, sprawiedliwy, który jest chwiejny przed bezbożnym, jest jak zmącone źródło albo skażony zdrój. E, no, to jest znowu takie e, przesłanie o tym, że nasza mowa ma być tak, tak albo nie, nie, czyli ta stabilność, nie? E, stabilność w wierze. Jest takie przesłanie chyba nawet świętego Pawła o tym, że o tej stabilności w wierze, bo, bo jeśli nasza wiara nie jest stabilna, silna, tak, a obcujemy na przykład, no, przepraszam za słowo, z bezbożnym, ale tu chodzi o, o właśnie, nie, czy jesteśmy w jakiejś sytuacji, której, z której e, coś nas może mm, wyprowadzić z tej wiary, no to, e, no to może pójść coś nie tak, nie? Nie w tę stronę. E, dużo bardziej niż gdy nasza wiara jest stabilna, taka pewność, gdy nasza wiara staje się pewnością, nie? Ostatnio często mówię o tym, że jak mój tata umierał e, kilka dni temu, to e, na jego twarzy, pojawi- jego twarz stała się tak promienna, tak piękna i pojawił się tak piękny uśmiech, e, że wiem, że doświadczyłam, doświadczyliśmy niesamowitej łaski e, tego momentu, e, bo przez całe życie przekazywał nam wiarę, a w momencie śmierci przekazał nam pewność, że zobaczył oblicze Jezusa Zmartwychwstałego, bo akurat w oktawie Boże, w, w oktawie Wielkanocy e, zmarł i, e, i tak dlatego ta aura tego zmartwychwstania jeszcze jak temu towarzyszyła i na pogrzebie te pieśni były o zmartwychwstaniu. To było takie niesamowite i e, jestem tak wdzięczna za te przeżycia, a przecież e, mogłabym e, prawda, się żalić tylko. Oczywiście, że przeżywam swoją żałobę, ale, mm, ale po prostu jestem tak napełniona tą radością tego, co nam zostawił. Tę pewność, tę niezachwianą wiarę. I nie tylko w istnienie Boga, ale wiarę, że jest miłosierny. Bo mój tata miał wiele wad. I, z, i jestem przekonana, że po prostu mi, Boże miłosierdzie e, jest, e, może objąć, e, je, jeśli, słuchajcie, jeśli, mm, ostatnio polecałam taką książkę od Barabasza do Jezusa, jeśli Barabasza uwolnił, największego grzesznika tamtych czasów, największego złoczyńcę, największego po prostu, tak, to na każdego z nas czeka z otwartymi rękami. I na twarzy każdego z nas może pojawić się w momencie śmierci ten uśmiech. I kończymy. Dalej jest. Niedobrze jest jeść za wiele miodu, bądź więc oszczędny w słowach pochwalnych. Człowiek nieopanowany jest jak miasto z rozwalonym murem. Wow. Język tego jest tak to poetycki, że po prostu... Czy nie łatwiej nam będzie już być teraz opanowanymi, gdy sobie pomyślimy o takich szczelinach w murze, nie? Które, e, które, bo gdy sobie to wyobrazimy i nie chcemy ich, nie? No. Więc e, myślę, że troszeczkę tak e, można się wręcz, użyję takiego słowa bezlitosnego, zaprogramować pozytywnie, e, regularnie <laughs> czytając e, Pismo Święte. E, nie wiem, co o tym myślicie. Dziękuję, że jesteście jeszcze tak licznie na dodatek. To jakieś cuda totalnie niepojęte. Mm. Ja się nie staram, nie przygotowuję w sensie takim, że nie, nie planuję tego. Po prostu pozwalam, żeby wybrzmiało to, co, to, co ma wybrzmieć i jeśli wybrzmiało tutaj coś, co komuś da poruszenie serca, może jakąś zmianę myślenia, może jakąś motywację, może jakieś przebudzenie, nie wiem, może jakąś świadomość, e, może jakąś większą mm, wiarę, to, to tym bardziej się cieszę, że tutaj razem jesteśmy. Całuję, miejcie wspaniałe przemyślenia i do zobaczenia jeszcze jutro, piątek.
<laughs> Boże, jest tak pięknie. Jest tak pięknie. Kiedyś was oprowadzę jeszcze po tym sadzie. Pa.